No i potwierdziło się, trzydziestego października będziemy mieli dwa różne projekty związane z Wiedźminem, czyli czwarty sezon Wiedźmina z Liamem Hemsworthem zamiast Henry'ego Cavilla, jak również ten projekt, który nazywa się Szczury, tylko na razie w sumie nie wiadomo, co to jest, bo na początku miał to być taki mini serial, około ośmiodcinkowy, ale zdjęcia przerwano po dwóch miesiącach, a zaplanowane zdjęcia miały trwać sześć miesięcy. Także coś czuję, że zrobią z tego taki short, taki wiecie, godzinny, może, może godzina dziesięć, um, taki projekt. No ale no nie wróżę temu wysokich ocen. Ale mam nadzieję, że się mylę. Nigeryjski oddział Netflixa potwierdził tą informację, a znalazłem ją na Redanian Intelligence. Zdjęcia do projektu zakończyły się ponad dwa lata temu i nagrywane były w Republice Południowej Afryki. Historia ma opowiadać o losach grupy nastoletnich przestępców zwanych jako tytułowe szczury, których poznaliśmy w finale trzeciego sezonu Wiedźmina. No i według takich nieoficjalnych zarysów fabuły będzie to historia o tych tytułowych szczurach, którzy dokonują skoku tysiąclecia. Nie wiem, co tam będą chcieli okraść. Dyliżans czy, czy coś? No nie wiem. <laughs> Zobaczymy trzydziestego października. Kolejna informacja to Ridley Scott, który w sumie się trochę odkleił, ale tak jakby się głębiej nad tym zastanowić, to no w sumie ma rację. O co chodzi? No, Ridley Scott przez ostatnie kilka tygodni albo miesięcy mówił różne dziwne rzeczy. No i ostatnio powiedział w jednym z wywiadów, że współczesne kino to gówno po prostu. Dlatego on ogląda swoje filmy i uważa je za dobre. No i w sumie to tak trochę dziwnie mówić o, o swoich filmach, że są dobre, no ale z drugiej strony, no wiecie, no dla niego one są najlepsze, no bo w końcu on je robił pod siebie. No i tak patrzę na jego filmografię, no i rzeczywiście w sumie większość ma bardzo dobrych filmów, są to klasyki. No więc trochę się z nim zgadzam, trochę się z nim nie zgadzam. Kolejną rzeczą, z którą się zgodzę, no to tak, współczesne kino to jest rzeczywiście syf. Ridley Scott powiedział, że filmów powstaje miliony, większość z nich to gówno, a on robi coś innego. Tak, wiem, że to okropne, zacząłem znów oglądać swoje filmy i są naprawdę dobre. I do tego w ogóle się nie starzeją. No i teraz tak, Ridley Scott ma osiemdziesiąt siedem lat i w ciągu najbliższych kilku lat chce nagrać mniej więcej dziesięć filmów, które teraz możecie zobaczyć na ekranie. No i powiem wam, że większość zapowiada się naprawdę ciekawie, także no kurczę, no coś w tym jest, co on mówi, no ale jak zwykle opinię ekspertów chciałbym poznać w komentarzach poniżej. No a teraz wygląda na to, że w Brand New Day będzie, potencjalnie oczywiście to jest plotka i to są spekulacje, ale studio Marvel i Sony będą chcieli odwzorować pewną misję z Marvel's Spider-Man od Insomniac.
A mianowicie tą, w której gonimy helikopter z takim cargo wiszącym na linie. Aktualnie nagrywany jest Spider-Man w Basingstoke pod Londynem. No i na zdjęciach z planu filmowego widać śmigłowiec, jak również wiele innych mm, ciężkich sprzętów, że tak powiem. No i fani zaczęli oczywiście spekulować, że skoro jest tam śmigłowiec, no to pewnie będzie jakaś scena akcji ze śmigłowcem. No hello, no nie? To niepotrzebna jest I Q dwieście pięćdziesiąt, żeby do tego dojść. No ale w grze Insomniac Games była taka misja i kurczę, powiem wam, że wyglądała spektakularnie i przebitki tej misji możecie teraz zobaczyć na ekranie. No i jeżeli ja zobaczyłbym taką scenę na wielkim ekranie, no to powiem wam szczerze, że raczej byłbym zadowolony. Oprócz tego pojawiły się plotki, że Tom Holland wystąpi zarówno w Doomsday, jak i Secret Wars. W Doomsday będzie jego rola ograniczała się do takiego cameo, do małej roli, a w Secret Wars będzie to już jedna z głównych ról. No dobra, a teraz mam dla was aktualizację dotyczącą stanu zdrowia Toma Hollanda, no bo do tej pory to, co wiedzieliśmy, czy informacje, którymi nas karmiono, to było to, że podczas wywijasów Tom Holland upadł, uderzył się mocno w głowę i miał um, wstrząśnienie mózgu. No i skomentował to ojciec Toma Hollanda, powiedział, że <laughs> nic takiego nie było, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych wszystkich informacji to pomówienia, potwarz i fake. I teraz tak, jak to było według taty Toma Hollanda? Prawie wszystko było błędne, łącznie z tym, że rzekomo zabrała go karetka ze studia Leavesden. Nie było tam żadnej karetki, a Spider-Man w ogóle nie był tam nagrywany. Wiadomo, że Tom Holland trafił na jedną noc do szpitala, ale tylko ze względów takich ostrożności. To znaczy, wiecie, żeby dmuchać na zimne, bo miał łagodne wstrząśnienie mózgu. Po kilku rundach jakiegoś tam quizu Tom zaczął czuć się źle i sam udał się za kulisy. No wiadomo, po tym wstrząśnieniu mózgu, no to trzeba unikać ostrego światła, wiadomo, no trzeba odpoczywać, no nie? No i poczuł się źle i zaczął wymiotować, no i ktoś to zobaczył i na szczęście był jakiś tam neurochirurg z Harvardu, który dał mu złotą radę. Hej Tom, lepiej idź to zbadaj. <laughs> Boże, kurde, też mógłbym być neurochirurgiem z Harvardu. W każdym razie Tom poszedł na takie, wiecie, no sprawdzenie, na taki check-up do, do szpitala i, i tyle. I już wrócił na plan. Także trochę to media rozdmuchały, trzeba powiedzieć. No chyba że jego ojciec kłamie, no ale wątpię. Kolejna ploteczka mówi o tym, że prawdopodobnie poznaliśmy głównego przeciwnika Batmana Roberta Pattinsona. The Batman był naprawdę świetnym filmem, dlatego druga część była kwestią czasu. Matt Reeves robi The Batman dwa, ale o tym filmie w sumie nie wiemy nic oprócz tego, że do roli Batmana powróci Pattinson, Alfreda, do roli, do roli Alfreda powróci Andy Serkis I Gordona zagra Jeffrey Wright. I tak naprawdę to tyle. Wiadomo, że tam pojawi się Joker i tak dalej, i tak dalej, no nie? Ale to są na razie spekulacje, bo nie jest to potwierdzone. W każdym razie zdjęcia do tego filmu rozpoczną się w kwietniu dwa tysiące dwudziestego szóstego i według najnowszych plotek poznaliśmy głównego, nie jedynego, ale głównego wroga filmu. I będzie to naprawdę zaskakująca postać. Jeżeli to się sprawdzi, to również potwierdzą się te plotki, które, o których James Gunn i chyba James Gunn o tym mówił, że jeszcze wcześniej nie było takiego wroga w live action filmach, a będzie to Amadeusz Arkham. Według informacji Tobias Menzies wcieli się w Amadeusza Arkhama, założyciela tego Azylum Arkham, czyli tego ośrodka dla obłąkanych przestępców w Gotham City. Arkham Asylum, czy Asylum Arkham, widzieliśmy już w pierwszym Batmanie, na końcu, gdzie Batman poszedł pogadać sobie z Jokerem. No i według tego, no kurczę, powiem wam, że jeżeli będziemy widzieli Arkham Asylum, no to będzie to taki bardziej thrillerowy, bardziej horrorowy film, w co mi graj, bo to jakby idealnie łączy się z osobowością Batmana, to znaczy z tym, że jest to taki mroczny e, superbohater, no nie? I, i, i dla mnie, dla mnie to jest bomba, bo to może otworzyć mnóstwo drzwi. Bo wiecie, Arkham Asylum jest pełne obłąkanych złoczyńców z Gotham City, także możemy zobaczyć szereg różnych wrogów, a później od tego, wiecie, spin-offy, można odcinać kupony. I to jest bardzo dobry kierunek. Moim zdaniem, ale ty możesz oczywiście mieć inne, moim zdaniem powinni pójść właśnie w tym kierunku. No a teraz przechodzimy do Doomsday, ponieważ no, pojawiły się całkiem fajne plotki. No jak doskonale wiecie, zdjęcia, główne zdjęcia do Doomsday już są zakończone, teraz jest no, nieoficjalnie film w postprodukcji, no ale oczywiście będą czekały nas dokrętki i to bardzo dużo dokrętek. Wydaje mi się, że na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, kiedy rozpoczną się zdjęcia do Secret Wars, bo będą to połączone dwa filmy. W każdym razie My Time to Shine Hello na swoim Twitterze napisał, bądź napisała, w sumie nie wiem jaka jest płeć tej osoby, e, kilka ciekawych plotek, o których już napisałem na swoim Facebooku, który niedawno zacząłem prowadzić, także zachęcam, łatwo go znaleźć. No więc, o co chodzi? My Time to Shine napisał, że doktor Doom, przynajmniej na początku filmu, będzie miał twarz pokrytą bliznami. No i to jest zgodne w sumie z komiksem, których też miał twarz poharataną. Między innymi dlatego nosi maskę.
Inny skuper dorzucił parę informacji do tego, czyli James Mack, który powiedział, że doktor Doom będzie walczył z Avengerami i X-Menami za pomocą Sentineli, czyli tych wrogów e, X-Menów, i będzie ich kontrolował za pomocą run, które w grafikach koncepcyjnych miał na pasie. James Mack opisał fabułę Secret Wars, e, która brzmi dokładnie tak jak w sumie komiksowa fabuła Secret Wars, czyli po zniszczeniu wszystkich uniwersów Doom tworzy własny świat, czyli Battle World, a wszyscy bohaterowie zapominają o swoim wcześniejszym życiu, no i służą obdarzonemu boskimi mocami doktorowi Doomowi. No i teraz mała grupka superbohaterów, którzy oparli się jakby temu, wiecie, wyczyszczeniu pamięci, czy nie wiem co to tam będzie, próbują obalić po prostu rządy doktora Dooma. No i pewnie im się to uda, no ale będą ofiary, no wiecie jak to już u braci Russo wygląda, a później wszystkich wskrzeszą. Albo i nie, w końcu to jest koniec sagi. Dajcie mi znać, co o tym sądzicie. Narka.